Witam Was ponownie. Kolejny tutaj filmik Wam nakręcę. Tutaj jest huta szkła, która kiedyś była polska, a teraz nie wiem, jakiej, kto tam teraz ma te akcje, bo oczywiście mieszkańców też oszukano. A tutaj macie most, nie most, przepraszam, tylko wiadukt, który został tutaj umieszczony. On teraz będzie historyczny, nie? On będzie historyczny, niedługo go podciągną pod to, że będzie, no, a już tu nawet jest przejazd Drezdenec, drezynami. O proszę, już mają gotowy plan, już mają gotowy plan na działanie kolejne, żeby mogli sobie zarobić pieniądze. Oczywiście na pewno nie Polak to ma, pan Zieliński, który to był kiedyś w Miedzichowie, ale po prostu jak wszedł do stodoły, mnie zobaczył, to szybko uciekł. Tutaj kobieta sukcesu, Marta Magda? Marta Magda, o proszę. Skąd się wzięła? Nie wiadomo, ale się wzięła. Przez nie wiadomo czyje tam ręce przeszła, no ale się znalazła na takiej liście. I oczywiście na tym wiadukcie, tak jak widzicie, tutaj jest znak 3,5 metra. 3,5 metra można było, ta wysokość między wiaduktem a drogą, tu często woda płynie, jest zalewane i można było pod tym wiaduktem tylko takim samochodem przyjechać. No ale ktoś sobie wymyślił, że wjedzie tędy tir, rozwali ten, zaklinuje się, rozwali ten wiadukt, no i zbudują sobie kolejny wiadukt. Praca będzie się toczyć, ktoś dostanie zlecenie, ktoś po prostu przejmie pieniądze, no i tak to działanie się odbywa. Pociąg dawno już tu nie jeździ, bo jak weszli do Unii, to Unia po prostu rozpierdzieliła wszystko, porobiła spółki, spółeczki. Muszę stamtąd odjeżdżać, bo po prostu tutaj nigdzie nie można stanąć, nigdzie się nie można zatrzymać. No i także porobili sobie spółki, spółeczki. Eichler przyjedzie, będzie się lansował, że uruchomią znowu ten pociąg, albo że wybuduje most w Sierakowie. No i to tak co wybory, to oni się tylko lansują i opowiadają. Teraz wiem, że projekt był. Ja sobie poszukam tego projektu, który oni przygotowali na tą trasę. Nie wiem skąd ona, nie pamiętam, z Nie Międzychodu, tylko z Międzyrzecza chyba do Poznania, przez tutaj wszystkie wioski, bo tak jeździł pociąg. No teraz już nic nie zbudują, bo te tory albo są skradzione, albo ich nie ma. I przywrócenie takiej trasy kosztuje dużo pieniędzy, więc przestańcie kłamać. Przestańcie kłamać. Jadę dalej i pozdrawiam wszystkich. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja na pewno nie odpuszczę. 15 października będę tutaj sprawdzać, czy ta komisja wyborcza wywiązała się z tego, co ja tutaj im dzisiaj powiedziałam, że mają mnie usunąć z listy wyborczej, z listy ludzi, którzy mają głos, oddanie głosu. Oddanie głosu. Już tam jakiś pan się pojawił, po prostu będzie za chwileczkę tutaj pewnie no, obserwował, co ja tutaj robię. Wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam.